236 młodych ludzi w trzech mysłowickich szkołach średnich rozpoczęło 7 maja maturalny maraton. W pierwszym starciu maturzyści zmierzyli się jak zwykle z egzaminem z języka polskiego na poziomie podstawowym. Tuż po zakończeniu pierwszego z egzaminów zapytaliśmy abiturientów z dwóch mysłowickich liceów o ich wrażenia.
Wydawała mi się podejrzanie łatwa. Jakoś przez pół godziny sprawdzałem, czy mam wszystko dobrze i czy aby na pewno nie pominąłem zadań.
Uważam, że było dosyć łatwe. Spodziewałem się, że będzie ciężej, ale jestem bardzo zadowolony, jak mi poszło.
Poza tym, że za ortografię uwalą mi punkty i za interpunkcję, a za treść może będzie 12 punktów, to chyba będzie zdane.
Moje odczucia były całkiem przyjemne, nie stresowałem się za bardzo, wyspałem się, pojadłem rano, przyszedłem tutaj pełny energii, no i napisałem.
W tym roku egzaminy przeprowadzone są w dwóch formułach, nowej 2023 i starej 2015. Inne arkusze egzaminacyjne i inne tematy mają tegoroczni absolwenci szkół średnich, którzy zdają w nowej formule, a inni absolwenci z wcześniejszych roczników, którzy zdają maturę zgodnie ze starą formułą. Większość maturzystów podchodzi jednak do egzaminu w formule 2023. Wśród tematów tej formuły pojawiły się takie tematy jak bunt i jego konsekwencje dla człowieka oraz jak relacja z drugą osobą kształtuje człowieka.
Myślę, że była względnie prosta. Myślę, że nie było. Na pewno były bardzo przyjemne tematy rozprawki i nie było problemu z dobraniem lektur i kontekstów do rozprawki i ogólnie myślę, że pozytywnie. Tekst historyczno-literacki też był w miarę prosty, więc myślę, że nie będzie problemu.
Wybrałem temat buntu. Odwołałem się do roku 1984 Orwella i odwołałem się do mitologii Prometeusza. Konteksty wybrałem książkę Gwiazd naszych wina i kontekst wybrałem jeszcze biografię Agnieszki Chylińskiej.
W środę 8 maja maturzyści wypełnią arkusze z matematyki, a następnego dnia z języka obcego. W sumie maturalny maraton potrwa do 24 maja, a wyniki zostaną ogłoszone 9 lipca.